Mam dziewięćdziesiąt cztery lata, osiemdziesiąt osiem lat, jestem kibicem Warty i nie mam gdzie usiąść. Przyniosłem sobie krzesełeczko, żeby usiąść.
Liczyliśmy, że też się zmieścimy.
To dla przyszłych warciarzy. Niech też mają gdzie usiąść.
Ja widzę problem, który wspólnie możemy rozwiązać.
Nie ma rzeczy niemożliwych dla Warty Poznań.
Może lepiej zrobić więcej miejsc.
My swoje miejsce mamy. Teraz czas zrobić więcej. Dla wszystkich.
Nie, to nie wystarczy, to nie da rady. Musimy zrobić więcej takich.
Nie musisz nosić swojego krzesła! Zróbmy miejsce dla wszystkich!